Miłość może zamienić się w dzieło sztuki, jeśli zastosuje się odpowiednie akcenty. Czy jesteś gotowy stworzyć niezapomnianą więź, poznając ten wspaniały sekret? Dziś dowiemy się, jak uwolnić tę moc, którą posiada tylko ty. Zrób pierwszy krok w stronę głębokiej miłości i wyjątkowej harmonii w swoim życiu, bo ten sekret odmieni twoją miłość na zawsze. Relacje mogą czasami być męczące, prawda? Miłość wydaje się być zagadką, gdy ktoś zmaga się zarówno z własnymi emocjami, jak i oczekiwaniami drugiej osoby. Być może jednak potrzebujemy bardziej świadomie ułożyć tę układankę w całość. Dziś wspólnie odkryjemy, jak możemy zamienić to życiowe wyzwanie w szansę. Część jeden. Miłość powstająca z popiołów, zrobienie pierwszego kroku. Kiedy miłość się kończy, czy to naprawdę koniec? A może jest to szansa czekająca na odrodzenie się na zakurzonych półkach naszych percepcji i reakcji? Stoicy filozofowie mówią nam, nic nie jest niezależne od tego, jak to postrzegamy. To jedna z najgłębszych prawd, że miłość też jest ważna. Kiedy związek się kończy, większość ludzi albo obwinia przeszłość, albo obwinia się. Jednakże, jak powiedział Marek Aureliusz, rzeczy zewnętrzne nie mogą zaszkodzić twojej duszy. To zależy tylko od twojego spojrzenia na nie. Może powinnaś spróbować zrozumieć, zamiast zrzucać winę na prochy swojej miłości. Zamiast skupiać się na błędach partnera, powinieneś kwestionować swój własny punkt widzenia i zachowanie. Musimy zadać sobie pytanie, dlaczego ta relacja doszła do tego punktu? Często największym problemem jest to, że zamiast słuchać siebie nawzajem, staramy się usprawiedliwiać. Związek nie jest polem bitwy. To proces uczenia się, rozumienia i rozwoju. Nie należy zapominać, że aby odkryć się na nowo, trzeba najpierw odkryć siebie. Pierwszy krok jest zawsze najtrudniejszy, bo wymaga konfrontacji z samym sobą. Ale, jak mawiali stoicy, nic nie może odebrać radości z rozpoczęcia. Być może dzisiaj, podczas oglądania tego filmu, jest właściwy czas, aby zrobić pierwszy krok w celu odbudowania swojej miłości. To początek pogodzenia się nie tylko ze swoim partnerem, ale także z własnymi wewnętrznymi uczuciami. Część dwa. Miłość to wybór, kontroluj swoje emocje. Czy kontrolują cię emocje? Czy to ty nimi zarządzasz? To pytanie leży u sedna odbudowy miłości. Stoicy mówią, to nie rzeczy przeszkadzają nam w życiu, ale nasze reakcje na te rzeczy.
Oto sekret konfliktów w związku. W większości przypadków, gdy słowo lub zachowanie naszego partnera nas rani, znaczenie, jakie przywiązujemy do tego wydarzenia, jest w rzeczywistości źródłem bólu. Zrozumienie emocji i zarządzanie nimi jest bramą do zrozumienia prawdziwej natury miłości. Na przykład, kiedy jesteś zły, dotrzyj do źródła tej złości, urazy, frustracji lub strachu przed utratą kontroli. Jak powiedział Epiktet, ten, kto nie potrafi kontrolować swoich myśli, nigdy nie będzie wolny. Jest to jeszcze większa prawda w związkach. Aby nawiązać zdrową więź ze swoim partnerem, musisz najpierw rozwiązać swój wewnętrzny niepokój. Pamiętaj, miłość to wybór. Możesz wybrać gniew lub zrozumienie. Możesz wyolbrzymić krzywdzącą uwagę lub możesz uznać ją za słabość partnera i okazać współczucie. Miłość wymaga silnej woli i świadomego wysiłku. Łatwo jest winić partnera, ale prawdziwą odwagą jest nauczenie się kontrolowania własnych emocji. Jeśli chcesz ocalić swoją miłość, nadszedł czas, aby najpierw uspokoić swoją wewnętrzną burzę. Ponieważ kiedy będziesz mieć kontrolę, związek będzie w twoich rękach. Część trzy. Złota zasada komunikacji: rozumieć i wyjaśniać. Czy kiedykolwiek to czułeś? Kiedy twój partner mówi, zamiast naprawdę słuchać, przygotowujesz następną odpowiedź. Na tym właśnie traci większość związków. Tak bardzo skupiamy się na wyjaśnianiu, że zapominamy zrozumieć. Stoicy filozofowie mówią nam, właściwe słuchanie jest tak samo cenne, jak mówienie zgodnie z prawdą. Bo słuchanie oznacza słyszenie nie tylko słów, ale także uczuć i potrzeb. Marek Aureliusz ma pewną radę. Spróbuj zrozumieć intencję kryjącą się za tymi słowami. Może to całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz rozmowy partnera. Być może krytyka twojego partnera jest tak naprawdę szczerym wołaniem o pomoc. Może jego milczenie wynika z tego, że nie może znaleźć słów, aby wyrazić swoją miłość do ciebie. W komunikacji nie chodzi o wygranie wojny, ale o zbudowanie mostu. Bądź cierpliwy dla zdrowej komunikacji. Pozwól swojemu partnerowi dokończyć wypowiedź. Nie tylko słuchaj, co mówią, ale poczuj to. Nie bój się zapytać. Chcę się upewnić, że dobrze cię rozumiem, więc czy możesz mi powiedzieć więcej? Nawet to proste zdanie może zmienić dynamikę w waszym związku. I pamiętaj, czasami najskuteczniejszą rozmową jest cisza. Wspólne siedzenie i poczucie wzajemnej obecności może przekazać to, czego nie da się przekazać za pomocą wielu słów. Ponieważ komunikacja to nie tylko słowa. Gesty, spojrzenia i milczenie również mówią językiem. Naucz się tego języka i użyj go, aby odbudować swój związek.
Rozdział cztery. Kryzysy tworzą możliwości, odbudowa relacji. Każdy związek przechodzi kryzysy. Ale prawdziwe pytanie jest takie, czy te kryzysy zbliżą nas do siebie, czy też spowodują całkowite rozstanie? To, co mówią na ten temat filozofowie stoicy, jest bardzo jasne. Przeszkody nie mogą blokować drogi, są sposób. Kryzysy to momenty, w których związek zostaje wystawiony na próbę i pary naprawdę się poznają. Być może kluczem do odbudowania związku jest zmiana spojrzenia na te kryzysy. Kiedy pojawia się konflikt, większość z nas natychmiast przyjmuje postawę obronną. Wysiłek, aby mieć rację, staje się ważniejszy niż znalezienie rozwiązania. Ale jak powiedział Marek Aureliusz, nie ma lepszej okazji do pokazania swoich sił niż trudności. Potraktuj te trudne momenty w swoim związku jako okazję do ponownego udowodnienia swojej miłości i zaangażowania. Kryzys obnaża słabości związku, ale daje też szansę na ich wzmocnienie. Spróbuj zrozumieć wzajemne uczucia. Często niewypowiedziane lęki i niepokoje leżą u podstaw gniewnego lub zdystansowanego zachowania partnera. Żądaj mu pytanie, co cię naprawdę niepokoi? Jak możemy wspólnie rozwiązać tę sytuację? Takie podejście nie tylko łagodzi kryzys, ale także odbudowuje zaufanie i intymność. Kryzysy są także okazją do restrukturyzacji relacji. Jeśli stare wzorce i nawyki nie działają, nie bój się pozwolić im odejść. Ustalcie wspólnie nową rutynę. Ustalcie wspólne cele, ustalcie nowe rutyny i sprawdźcie, aby związek zaczął się od nowa. Bo każdy kryzys to także moment przebudzenia. Pamiętaj, że ty i twój partner jesteście po tej samej stronie, a nie obok siebie. Działając razem, możesz pokonać nawet największe wyzwania. Zaufanie jest podstawą każdej relacji, ale jak sobie z nim poradzić i rozwiązać? Nasz artykuł bada praktyczne implikacje głębokiej struktury i relacji więźnia. To klucz do przekazywania miłości i harmonii, którego nie możesz przegapić. Kliknij teraz i dowiedz się, jak naprawdę zaufać. Rozdział pięć. Minimalizm razem. Pozbądź się niepotrzebnych ciężarów. Związki są często dławione przez niepotrzebne ciężary. Zazdrość, błędy z przeszłości, problemy finansowe. Wszystko to są łańcuchy uniemożliwiające swobodny przepływ miłości. Stoicy argumentują, że upraszczanie życia jest konieczne nie tylko dla jednostek, ale także dla związków. Epiktet mówi, prawdziwe szczęście nie przychodzi z tego, co masz, ale z tego, co możesz odpuścić. Zastanów się, jak możesz zastosować tę zasadę w swoim związku.
Pozbądź się ciężarów przeszłości. Trzymanie się starych błędów partnera tylko zatruwa przyszłość waszego związku. Nie da się zmienić przeszłych wydarzeń, ale możesz zmienić znaczenie, jakie im nadasz. Żądaj sobie następujące pytanie. Co ciągłe wspominanie o tych błędach daje mi i mojemu partnerowi? Prawdopodobnie nic. Uwolnienie przeszłości sprawia, że twój związek znów oddycha. Pozbądź się obsesji na punkcie rzeczy materialnych. Wiele par rani się nawzajem z powodu obaw finansowych. Jednak według filozofii stoickiej szczęście nie tkwi w rzeczach zewnętrznych, ale w spokoju wewnętrznym. Rozpocznij ze swoim partnerem proces upraszczania. Nadaj priorytet rzeczom, które są naprawdę ważne: miłości, zaufaniu i wartości wspólnego spędzania czasu. Przypisywanie zbyt dużego znaczenia światu materialnemu niszczy duszę waszego związku. Wreszcie pozbądź się oczekiwań zewnętrznych. Postrzeganie pary idealnej narzucone przez media społecznościowe i społeczeństwo szkodzi prawdziwej miłości. S T W zamknięte R Z ze swoim partnerem przestrzeń, w której będziesz akceptowany taki, jaki jesteś. Pamiętaj, miłość staje się silniejsza, gdy staje się prosta. Bo kiedy jesteś wolny od niepotrzebnych ciężarów, możesz usłyszeć prawdziwy głos swojego serca. Jeśli chcesz zbudować bardziej znaczącą i wolną relację ze swoim partnerem, pozwól swojej miłości uprościć. Przyjmij minimalizm nie tylko jako styl życia, ale jako styl miłości. Rozdział sześć. Miłość i wolność, prawdziwa natura miłości. Czy kochanie kogoś oznacza kontrolowanie go? A może miłość jest więzią, która pozwala obu stronom zachować wolność? Stoicy argumentują, że wolność jest przyrodzonym prawem każdego człowieka. Epiktet powiada: nie polegaj na nikim, bo prawdziwa miłość pochodzi z wolności, rodzi się. Zasada ta pomaga nam zrozumieć, dlaczego wolność i niezależność są tak ważne w związkach. Jeśli kochasz swojego partnera, zaakceptuj go takim, jaki jest, zamiast próbować go kształtować. Często, gdy próbujemy zmienić osobę, którą kochamy, tak naprawdę projektujemy własne lęki i niepewność. Nie ufasz mu, a może faktycznie nie ufasz sobie. Miłość wzrasta dzięki wzajemnej wolności, a nie zależności. Nie szukaj źródła własnego szczęścia w swoim partnerze. Według stoików szczęście jest procesem wewnętrznym i nie powinno zależeć od nikogo innego. Kiedy odnajdziesz satysfakcję i szczęście w swoim życiu, odzwierciedla to pozytywną energię w twoim związku. Postrzegaj swojego partnera nie jako źródło szczęścia, ale jako towarzysza towarzyszącego ci w podróży. Pamiętajcie, wolność nie osłabia związku, wręcz przeciwnie, wzmacnia go. Ponieważ prawdziwa miłość polega na wspieraniu partnera w osiągnięciu jego potencjału. Daj bliskiej osobie przestrzeń, wspieraj jej pasję i zaakceptuj fakt, że jest indywidualnością.
Bez wolności miłość jest jedynie cyklem uzależnienia. Ale w połączeniu z wolnością miłość zmienia cię w lepszą osobę. Rozdział siedem. Przemiana miłości, nadanie miłości nowego znaczenia. Niektórzy uważają, że miłość z czasem się kończy. Jednak stoicy sprzeciwiają się temu poglądowi i mówią, miłość jest cnotą, która może się odnawiać. Być może potrzebujemy całkowitej zmiany naszego spojrzenia na miłość. Aby na nowo odkryć miłość w swoim związku, spróbuj spojrzeć na nią z innej perspektywy. Twój partner nie jest tą samą osobą, którą znasz na co dzień, stale się zmienia i rozwija, tak jak ty. Postrzegaj tę zmianę nie jako zagrożenie, ale jako nowe możliwości. Zachowuj się tak, jakbyś każdego dnia znał się na nowo. Przestań patrzeć starymi oczami na stare problemy. Naucz się patrzeć nowymi oczami. Miłość to nie tylko pasja. To współczucie, cierpliwość i wysiłek. Stoicy twierdzą, że wkładanie wysiłku w relacje ujawnia prawdziwą naturę miłości. Wykonuj małe, ale znaczące gesty w stronę swojego partnera. Wspólne spędzanie czasu oznacza pozostawanie w kontakcie nie tylko fizycznym, ale także duchowym. Wykorzystaj każdą okazję, aby wzmocnić tę więź. I pamiętajcie, przemiana miłości obejmuje przemianę siebie. Aby na nowo rozpalić miłość do partnera, musisz najpierw pielęgnować miłość do siebie. Kiedy staniesz się lepszą osobą, twój związek również się rozwinie i stanie się piękny. Ponieważ miłość to podróż, podczas której odbudowujesz siebie i swojego partnera. Odbudowa miłości wymaga podróży i wysiłku, ale to sprawia, że zarówno jesteście silniejszą jednostką, jak i bardziej zaangażowaną parą. Stoicy pokazali nam, że miłość jest sztuką, a sztuka ta ożywa dzięki zrozumieniu, cierpliwości i wysiłkowi. Mam nadzieję, że te kroki, które dzisiaj omówiliśmy, odmienią ciebie i twój związek. Uwierz w miłość, bo prawdziwą miłość można odbudować tylko wtedy, gdy nie boisz się porażki. Jeśli spodobał ci się mój film i uważasz, że dodał coś do ciebie, nie zapomnij polubić go i zasubskrybować. Do zobaczenia w następnym filmie.